Czy Polska się rozpadnie? Brzmi jak clickbait. Ale to pytanie, które coraz częściej wybrzmiewa, nie tylko z ust geopolityków, tylko zwykłych ludzi. Bo dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, żyjemy niby w jednym kraju, ale jakby w dwóch rzeczywistościach. Z jednej strony jest Polska sukcesu. Rozwijające się miasta, wieżowce, rekordowo niskie bezrobocie, dwudziesta gospodarka świata, przeganianie poziomu życia Grecji czy Włoch, Thermomix w każdym domu, praca zdalna, apartament i psi behawiorysta. A z drugiej strony Polska wykluczenia. Prowincja, która nie ma dostępu do lekarza, edukacji ani transportu, gdzie za minimalną pensję nie stać cię na wynajem mieszkania, a młodzi wyjeżdżają, bo nie widzą tam przyszłości. Ale to nie tylko różnice ekonomiczne, to różnice tożsamościowe, kulturowe i językowe. Bo jak inaczej wytłumaczyć sytuację, w której znany sportowiec Marcin Gortat mówi publicznie, że ludzie ze wsi nie powinni głosować? Pogarda? Poczucie wyższości? Oderwanie elit od rzeczywistości? Nawet nowego prezydenta nie uznaje przecież połowa mieszkańców kraju. Ja jestem Michał, jestem doktorem ekonomii i zasubskrybuj Stać Mnie, by zrozumieć finanse. W tym odcinku pokażę Ci, jak głęboko podzielona jest Polska, dlaczego tak się dzieje i co się stanie z naszą piękną ojczyzną, jeżeli nic z tym nie zrobimy. Zaczynajmy. Serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał, zwłaszcza Bartłomiejowi Postkowi, mecenasowi kanału. Gospodarka Polski wchodzi do G dwadzieścia, czyli grupy dwudziestu najbogatszych państw świata. Według Banku Światowego i Międzynarodowego Funduszu Walutowego właśnie przekroczyliśmy jeden bilion dolarów. Weszliśmy do bardzo elitarnego grona i pokonaliśmy bogatą Szwajcarię. Jeśli spojrzymy na mapę, to okazuje się, że nasz kraj jest tak samo bogaty jak cała wschodnia Europa razem. A w dobrobycie na osobę przegoniliśmy Grecję, Portugalię, Włochy, Hiszpanię, a nawet Japonię. Ale jest jeden obrazek, który niszczy całą tą narrację. Raport Polska dwa tysiące trzydzieści. Nawet nie masz pojęcia, jak długo się go naszukałem, a wszystko przez jedno zdjęcie. W tym dokumencie z dwa tysiące dziewiątego roku widać, które miasta będą się w Polsce rozwijać, czyli będą lokomotywami rozwoju. Na żółto jest zakreślony taki pięciokąt. Pokazuje, że między Gdańskiem, Poznaniem, Wrocławiem, Krakowem i Warszawą będzie teren bogactwa, rozwoju i luksusu. Ale jest duży problem. Bo gdy ten raport wyszedł, miałem piętnaście lat i dopiero co dostałem dostęp do internetu. I jako mieszkaniec Krasnegostawu, małego miasta powiatowego pod Lublinem na ścianie wschodniej, dowiedziałem się, że Nic się tak naprawdę tam nie pojawi, że region jest skazany na biedę. Ominą go autostrady, szybka kolej, nowe fabryki i duże firmy. Że najlepiej teren zostawić, zaorać i paść krowy. Uznałem jako młody człowiek, że to wszystko przez to, że ten zły, bogaty niemiecki kapitał, holenderski i tak dalej, po prostu ma bliżej do Poznania i Wielkopolski i tam wolałby inwestować, a nas na wschodzie po prostu szczerze nienawidzi. Jednak już piętnaście lat temu w tym raporcie wskazywano, że tylko w dużym mieście i w obwarzanku miasteczek wokół niego, czyli tych sypialniach, będzie można fajnie żyć. I co? Minęło piętnaście lat i problem się tylko pogłębił. Polska zawsze była zróżnicowana, ale dziś ta różnica zmieniła się w przepaść, bo mieszkańcy największych miast, czyli Warszawy, Krakowa, Wrocławia, Poznania czy Trójmiasta, często postrzegają prowincję nie jako część swojego świata, ale jako coś obcego. Miejsce, w którym czas się zatrzymał. W mediach społecznościowych można zobaczyć to gołym okiem. I to nie tylko wśród anonimowych trolli, tylko celebrytów, sportowców, a nawet polityków. Pamiętacie głośną wypowiedź Marcina Gortata, że ludzie ze wsi nie powinni głosować?
Dochodzimy do punktu, gdzie, no znowu nazwijmy, małe miasteczka, czy wieś, czy małe, czy małe miejscowości decydują mi o tym, czy moja żona, czy moje dziecko będzie miało tak, kobieta będzie miała takie czy takie reguły, to sorry, ale nie zgodzę się z tym. I trzeba interweniować. No nie możemy na to sobie pozwolić.
Dla wielu była to brutalna ilustracja pogardy elit wobec prowincji. Nawet jeśli ktoś później tłumaczył, że to żart, problem pozostał. Ale ta pogarda ma dużo głębsze korzenie. Socjolog Pierre Bourdieu nazwał to kapitałem kulturowym. To poczucie, że twoje wykształcenie, sposób mówienia, znajomość trendów, to wszystko stawia cię wyżej od tych, którzy tego nie mają. Efekt? Język wykluczenia. Te wszystkie żarty o Januszach i Grażynach, utrwalane memy, które pokazują mieszkańców wsi jako zacofanych, leniwych czy prymitywnych.
Kurde, jakie dobre. Że aż tym sosem, kurwa, żem wąsa przybrudził.
W odpowiedzi prowincja patrzy na miasta jak na zepsutą, oderwaną od rzeczywistości bańkę, która chce im narzucać jakieś dziwne swoje nowe zasady. I tak rodzi się polaryzacja. Polaryzacja, która nie jest tylko polityczna, tylko kulturowa i psychologiczna. Bo jeżeli żyjesz w Warszawie, to nie wyobrażasz sobie życia bez aplikacji do dowożenia jedzenia czy weekendu w Barcelonie. A jeżeli mieszkasz w miasteczku powiatowym, to widzisz tylko to, że jest coraz droższy prąd, coraz droższe jedzenie, a autobus jeździ maksymalnie raz dziennie. To są dwa różne światy i coraz trudniej je pogodzić. Świat pierwszy to miasto.
Młodzi pracują zdalnie w korporacjach, wynajmują nowoczesne mieszkania, jeżdżą na weekend do Lizbony czy Paryża, korzystają z Thermomixa, elektrycznych hulajnóg i prywatnej opieki medycznej. Bo średnia pensja w Warszawie to ponad osiem i pół tysiąca miesięcznie. Dostęp do specjalisty często w kilka dni bądź godzin, jeżeli zapłacisz prywatnie. Świat drugi to małe miasteczka powiatowe i wsie. Czynsz za czterdziestometrowe mieszkanie? dwa, dwa i pół tysiąca złotych, czyli prawie cała minimalna na rękę. Praca? Albo w lokalnym markecie, albo pięćdziesiąt kilometrów dalej. Lekarz? Wizyta u specjalisty za pół roku i to w dobrych porywach, bo w powiecie jest tylko jeden kardiolog na kilkadziesiąt tysięcy osób. I nie, nie ma tu ani Bolta, ani Ubera, a często nawet nie ma autobusu po osiemnastej. Według danych gusu różnica między najlepiej a najgorzej zarabiającym województwem to ponad cztery tysiące brutto miesięcznie. A jeżeli porównamy dostęp do usług publicznych, na przykład liczbę lekarzy, to Warszawa jest na poziomie Europy Zachodniej, a niektóre powiaty raczej na poziomie krajów trzeciego świata. I tu jest sedno, bo te dwa światy rzadko się spotykają. Ludzie z miasta patrzą na prowincję jak na Polskę B, a z kolei prowincja patrzy na miasta jak na odrealnionych dziwaków. I tak właśnie rodzi się nie ekonomiczna, ale mentalna granica między nami. Więc już wiemy, że sensowne pieniądze zarobisz tylko i wyłącznie w dużych miastach, a w miasteczkach jesteś skazany na minimalną krajową albo bezrobocie. We wszystkich ankietach ludzie wskazują, że żeby godnie żyć, trzeba mieć na rękę siedem tysięcy, czyli kwotę nierealną do zarobienia poza metropoliami. Ale jest gorzej, bo w Wielkiej Piątce, czyli Warszawie, Krakowie, Wrocławiu, Poznaniu i Trójmieście, jest jedna trzecia lekarzy, jedna trzecia miejsc w szpitalach i jedna czwarta wszystkich dentystów i pielęgniarek. Oznacza to, że jak mieszkasz w dużym mieście, to masz jakikolwiek dostęp do lekarza, a na wsi modlisz się, by nie zachorować. Na wsi edukacja jest też tragiczna, bo brakuje nauczycieli, a sale są przepełnione. Oprócz tego żaden szanujący się ambitny młody belfer nie pójdzie z własnej woli pracować na wsi. Efektem jest to, że poziom edukacji spada, dzieci coraz gorzej zdają egzaminy i przez to, jak urodziły się w biedzie, to umrą w biedzie, tyle że jeszcze będą głupie. No i też nic się nie buduje ani nie inwestuje poza metropoliami. I jest to tragedia, bo w dwunastu największych miastach żyje tylko czterdzieści procent Polaków. Oznacza to, że większość osób nie zauważa takiego wzrostu bogactwa, jaki pokazujemy w telewizji. W Warszawie osiemdziesiąt pięć procent ludzi pracuje i jest to rekord Europy.
W Warszawie P K B na osobę to ponad sto sześćdziesiąt procent średniej unijnej. Zachodnia Polska ma siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Wschodnia połowę. Sama Warszawa ma poziom życia jak Bawaria, Paryż i wyższy niż Dania. Ale jest też polska wieś, która ma dwu-trzykrotnie wyższe bezrobocie, zwłaszcza wśród młodych, niskie dochody i brak perspektyw na lepsze czasy. Na wschodzie jest sześć razy mniej lekarzy na mieszkańca niż w Warszawie, a dwadzieścia procent gmin w Polsce nie ma regularnych autobusów ani pociągów. Jest dosłownie odcięta od cywilizacji. Jedynym, w czym polska wieś dogoniła Warszawę, to dzietność. Ta spadła do tak samo tragicznego poziomu co w mieście i z tego powodu zamknięto w rok dziewiętnaście porodówek właśnie w małych miastach. Moje oburzenie z dzieciństwa cały czas zostało, bo każdego roku widzę, że masa młodych ludzi ucieka. Kto może wyjeżdża z Polski Wschodniej i Polski B do dużych miast, a zostają ci, którzy są starzy albo opiekują się chorymi bliskimi. Zostają, bo muszą i cierpią. Ja sam przed laty pamiętam, że próbowałem się jakkolwiek zaczepić w Polsce Wschodniej. Idąc na studia wiedziałem, że w Krakowie będę się uczył, ale może uda się wrócić na wschód. Wysyłałem masę, setki C V, szukając najprostszego stażu, nawet bezpłatnego. I na sto dwieście C V w Lublinie nie dostałem żadnej odpowiedzi. I tak zostałem na stałe w Krakowie. Warto powiedzieć, że samych ofert w internecie w Krakowie jest kilka razy więcej niż w Lublinie. Raport niestety się bardzo mocno spełnił. Przez dwadzieścia lat wielkie miasta się umocniły. Kopalnie na Lubelszczyźnie oraz na Dolnym i Górnym Śląsku przestały być ważne, a część już zamknięto. W moim rodzinnym mieście będą musieli niedługo zamknąć połowę szkół podstawowych, przedszkoli i szkół średnich. Bo gdy ja byłem w podstawówce, były klasy od A do E. Obecnie w każdej szkole jest tylko jedna klasa. Nie ma sensu wydatkować naszych wszystkich pieniędzy z podatków na utrzymanie, konserwację, zatrudnienia czy ogrzewanie kilku budynków. Wystarczy wszystko w jednym. A to są przecież miejsca pracy. Rozważa się też zamknięcie porodówki w szpitalu, bo na wsiach nie ma już dzieci. A w zeszłym roku zamknięto aż dziewiętnaście porodówek w całej Polsce. Stało się też coś, co mnie osobiście bardzo zabolało. W zeszłym roku zamknięto w mojej miejscowości ostatnią księgarnię. I był to symboliczny moment upadku tej części kultury. Bo wcześniej kto był głównym klientem? No dzieci i rodzice w wieku szkolnym. Kupowali zeszyty, książki, podręczniki, ćwiczenia. Nie ma dzieci, nie ma klientów, to po co biznes utrzymywać? To przy okazji pokazuje inny rozłam między dużym a małym miastem. W miasteczkach ludzie nie czytają. Mają często o wiele więcej kłopotów na głowie, jak tym jak przeżyć i za ile, I nie mają już możliwości się rozwijać. A druga sprawa, wszyscy intelektualiści od trzydziestu czterdziestu lat wyjeżdżają masowo z tych miasteczek, bo nie ma tam dla nich możliwości rozwoju. One są tylko w dużych firmach, w dużych miastach. I widać to w każdej mapie migracji. Wszystko wymiera poza metropoliami. I jeżeli nic się nie zmieni i nic nie zrobimy, to ta przepaść będzie tylko się pogłębiała. A historia pokazuje, że społeczeństwa, które się dzielą na dwie prędkości, wcześniej czy później zaczynają się rozchodzić nie tylko ekonomicznie, ale i politycznie. Może nie będzie fizycznego rozłamu Polski na linii Wisły, ale mentalnie już dzisiaj żyjemy w dwóch odrębnych światach. W jednym dominuje międzynarodowa, postępowa mentalność, bo ludzie mają pieniądze, możliwości, wolną głowę i chęć rozwoju, no i korzystają na tym, że Polska się rozwijała przez trzydzieści lat. A w drugim jest rosnąca frustracja, rosnący stres, poczucie bycia gorszym i piętnowania przez tych z elity z dużych miast. A to prowadzi do miękkiej secesji, czyli osobnych rynków pracy, osobnych systemów edukacji, czyli prywatnych w miastach i niedoinwestowanych na prowincji, a także innych źródeł informacji i poglądów, bo inny jest poziom wykształcenia tu i tu. Z czasem te światy przestają się ze sobą w ogóle komunikować i sobą gardzą. A to idealne warunki dla radykalizacji i dla polityków, którzy w tym konflikcie zwietrzyli interes. Bo inaczej będą myśleć ludzie w Gdańsku, których stać na nowe auto co kilka lat. Oni mogą kupić elektryka, ale na prowincji każdego dnia boisz się, czy ci starczy na zakupy. A syty głodnego nie zrozumie. Osoba, która idzie do sklepu, nie patrzy na ceny i bierze to, na co ma ochotę, nie jest w stanie zrozumieć, co się dzieje w głowie osoby, która idzie z rodziną, z dziećmi do sklepu i martwi się, czy na te podstawowe produkty w ogóle jej starczy. Ale przez to, jak bardzo różni się staliśmy, to nie dość, że nie ma empatii, zrozumienia, to jest wręcz gniew i pogarda. A jeżeli w tej dekadzie nie podejmiemy ważnych kroków, by wyrównać szanse, to już w latach trzydziestych dwudziestego pierwszego wieku Polska może być krajem formalnie jednym, ale faktycznie podzielonym na dwa osobne światy, które żyją obok siebie, a nie razem. A jest się o co starać. Według raportu banku P K O do dwa tysiące trzydziestego piątego roku mamy zainwestować bilion złotych w gospodarkę. Mamy żyć o pięć lat dłużej. Będziemy wydawać więcej na badania, przez co polskie produkty będą nowoczesne, a zarobki przebiją osiemdziesiąt procent średniej unijnej. W modernizacji ma pomóc Unia, bo przez dwadzieścia lat dostaliśmy z Brukseli prawie dwieście pięćdziesiąt miliardów euro. Nawet jak potrącimy wszystkie składki, które my płaciliśmy, na plusie, na czysto jesteśmy sto sześćdziesiąt miliardów do przodu. A w nadchodzącym nowym planie finansowym na lata dwa tysiące dwudziesty ósmy trzydziesty cztery Mamy dostawać cały czas dużo więcej niż wpłacamy. Mówi się o stu dwudziestu trzech miliardach euro, czyli więcej niż mieliśmy w obecnych planach. Pieniądze te mają iść na obronność, rolnictwo i innowacje. A bazy wojskowe, pola rolnicze i nowoczesne fabryki potrzebują czystej energii, czystego powietrza i dużej przestrzeni, której w Polsce jest masa, zwłaszcza w Polsce powiatowej. Te całe napięcia, kłótnie, agresja, pogarda wynikają z jednej rzeczy. Ludzie, którzy mieszkają w największych miastach i ich otoczeniu, czyli trzydzieści do czterdziestu procent Polaków, przejęło osiemdziesiąt procent zysków, tych owoców z transformacji, wejścia do Unii, eksportu i rozwoju. I jeżeli ktoś nie ucieka z małych miast do metropolii, to zostaje w tyle. A najciekawsze jest to, że duża część zawistnych osób to byli migranci. Sami wyjechali do wielkich miast, uciekli od biedy i wstydząc się swoich korzeni krytykują, jak bardzo źli i głupi są ludzie na prowincji. A pamiętajmy, że z trzech milionów warszawiaków, tych prawdziwych, zameldowanych, jest tylko jeden i osiem miliona. Ale takich, którzy są od pokoleń, jest tylko jedna trzecia z nich. A przecież wszyscy jesteśmy Polakami, nieważne gdzie na mapie w Polsce żyjemy. Ja jestem Michał, jestem doktorem ekonomii, to było Stać Mnie. Widzimy się w kolejną sobotę o dziesiątej i dajcie znać, co możemy jeszcze zrobić, by Polskę scalić, a nie rozdzierać. Cześć.